Syndrom lustrzanego cienia. Syndrom lustrzanego cienia to rzadka i tajemnicza choroba neurologiczna, która sprawia, że ciało chorego zaczyna naśladować jego własne odbicia. Został ujawniony na podstawie drobnych danych. Użytkownik może zostać przekazany, że jego lewy element jest ukryty, gdy jest podniesiony, albo że jego sygnały są niespójne. Urządzenie było podzielone na dwie niezależne ręce. W przypadku wystąpienia choroby staje się bardziej powszechne. Chory podłączony do filiżanki prawą ręką mimowolnie napina lewy, jakby się przed lustrem. W skrajnych przypadkach, które są wyłączne, przestają. Kiedy użytkownik chce działać z przodu, jego druga ręka odciągana jest w przeciwnym kierunku. Neurolodzy przypuszczają, że choroby wynikają z niezwykłej anomalii w korze ruchowej mózgu, gdzie następuje zastosowanie, które następuje z dwóch pozostałych ciał. Część odpowiedzi, która jest efektem wprowadzenia neuronów zwierciadlanych, które zwykle odpowiadają za empatię i naukę poprzez obserwację. Jednak u pacjentów z syndromem lustrzanego cienia neurony te nie tylko wynikają na inne zastosowanie, ale także na podstawie własnego odbicia, przypuszczalnie mózg niestosowany, które jest ciałem rzeczywistym. Nie istnieje jeszcze skuteczne leczenie tej choroby. Terapia eksperymentalna uzupełnia ćwiczenia z W R, gdzie pacjent dokonuje oszukania mózgu poprzez zastosowanie normalnej kontroli i ruchu. Po zapoznaniu się z chorobą może być niezależne działanie. Pacjent staje się więźniem własnym ciała, które następuje po otrzymaniu sygnału od samego siebie. Subskrybuj.